Dobra, transmisja niby jest.
A to ci zaraz powiem, czy jest. Dobra.
No ja mam, wiesz, to odpalone u siebie. Czy dopiero odpali transmisję potem?
Czekaj, bo ja ci... Aha.
Jest, mamy na żywo. Dobra, więc Kubuś, sprawdzamy audio w BattleBicie.
To czekaj, ja muszę się wyciszyć.
Nie, to chodź na... żeby nam nikt nie przeszkadzał na razie. Dobra, ja wiem, co zrobię. Mm. Utworzenie kanału, voice chat, nazwa kanału, a, streamy.
Kurwa, cicho, cicho jest. Jak się powiem co?
Czekaj, gdzie ja ten teraz kanał wrzuciłem? No i gdzie mi ten...
Czekaj, zaraz.
Kurwa, no zrobiłem kanał... A, tu mi go wrzuciło. Dobra, czekaj, to muszę zamknąć, to muszę zamknąć. To muszę, to muszę, to muszę. To muszę. Nie mogę kanału streamy przerzucić. Dobra, na razie nie.
Możesz.
No ale nie mogę go tak... A, dobra, czekaj. Yy, yy.
Synchronizuj uprawnienia.
Czekaj, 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 czekaj. No, i mi wyjebało go, nie widzę go teraz. No i gdzieś mi znikł, kurwa, kanał. A, dobra, widzę go. Edytuj kanał. Mm, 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 mm. Dobra, a tu... Ale nie mogę w ogóle tego paska na, na prawo przesuwać, bym musiał co...
Dobra, da, z, zostaw, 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 zostaw.
On jest na, on jest na nowi, on jest na nowi teraz ten kanał. I tam pójdziemy. I weź go przerzuć tutaj do nas, żeby był.
Mm. No już jest przerzucone. Mm, tylko zrobimy tak. E, powiem ci tak, chujowo cię słychać.
Yy, wiem, bo ja na razie siedziałem na wyjebaniu. Yy, a teraz bardziej siadam, żeby kurwa, że tak to umiem grać.
<laughs> Tak.
Muszę odpowiednio się rozwalić na krześle. Yy, dobrze mikrofon sobie podsunąć.
Kurwa, czemu moje biurko jest tak wysokie, że ja nie mogę sobie nałokietnikami wejść na biurko? Ale w sumie są na tyle wysoko nałokietniki, co nie? To są na równi z biurkiem.
No.
Na równi z biurkiem są. E, dobra. E, dobra, przeglądarka serwerów. E, wchodzimy na jakiś serwer. Mm.
Ale jest y, tak jakby prawie minutowe opóźnienie.
Tak, aż prawie minutę?
No.
E, dobra, czekaj. Rozpocznij stream.
To przerwał.
Zatrzymałem go i na, na chwilę go zatrzymałem i odpaliłem.
O.
Nie wiem, czy będzie. A, dobra. Urządzenie audio na sto, to na sto, dobra. Yy, jak myślisz, jak mnie słychać?
Na Discordzie dobrze.
Na Discordzie, ta, ale chodzi mi na live'iku.
Czekaj.
Albo sam zaraz siebie usłyszę. Na telefonie po prostu. Nie wiem, jak to będzie.
Na Discordzie dobrze.
Ale kurwa, mam opóźnienie, nie wiem czemu.
Ała. No ale na Discordzie tak, tak czy siak dobrze.